Cześć, siemano, jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku tutaj z naszego obozu. Słuchajcie, stało się coś bardzo, bardzo... Możesz, możesz, możesz mi nie przeszkadzać? Gdzie ty jest? Tu. Możesz być cicho? Dziękuję. Stało się coś mega, mega, mega dziwnego i stwierdziłem, że jak to zobaczyłem, to od razu włączyłem nagrywanie, bo... No kurczę... O, udało mi się lewitować. Nieważne, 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 bo ja znowu gadam o pierdołach. E, ale trzeba od razu było włączyć nagrywanie, żebyście zobaczyli, znaczy zobaczyli, nie wiem, nie wiem, czy zobaczyli, no. Generalnie budzę się w obozie, patrzę i Griza nie ma. I pobiegałem sobie po okolicy już tak dłuższą chwilę, ale no nie ma go. Nigdzie go nie znalazłem tutaj w obozie, nie wiem, nie przyszedł po chwili. Nawet tutaj sarninkę próbowałem mu, wiesz, zawołać go, wiecie, wie, wie, no że no patrz, mam sardinkę, chodź, dostaniesz i, i nie działało. I nie przyszedł, nie mam pojęcia, gdzie on jest. Więc postanowiłem, że włączę nagrywanie, powiem wam w ogóle o tym, że coś takiego się stało i go poszukam. Ale jeszcze zanim pójdę go szukać, to chciałbym was zaprosić na streama jutro o godzinie dwunastej, bo, bo to będzie ostatni z tak, tych streamów takich, wiecie, codziennie przez tydzień. Y, oczywiście streamy będą się dalej pojawiać na, na tym kanale, więc dalej możecie y, pilnować go, wiecie, zostawcie subka, żeby nie przegapić żadnego streama, dzwoneczek też i wtedy nic was nie powinno ominąć. Yy, no i w sumie to, czy ja chcę coś jeszcze powiedzieć? Yy, a, zapraszam was jeszcze na mój drugi kanał, do którego macie link w opisie. Yy, I ty to chyba będzie tyle, chyba tak, wydaje mi się, że tak. Yy, więc, no, nie chciałem otwierać ekwipunku, nieważne. Więc przejdziemy się i poszukamy Griza. Jak tam jest stan mojej elytry? Dobra, dalej jest yy, używalna, bo, bo ja ją ostatnio naprawiałem, więc powinna działać. Przejdę się po tej wiosce i nie wiem, może go w niej znajdę, może z kimś rozmawia. Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie on jest, naprawdę nie mam zielonego pojęcia. To jest trochę dziwne, szczerze, bo Aravos zniknął i był tam ten, ten symbol cały rodu Griza. Teraz znika sam Griz, no nie wiem, nie wiem, to jest, to jest dziwne. Czekajcie, jest w stajni? O, tu śniegu nasypało, jakoś, jak zawiało pewnie. Chyba chociaż w sumie te okna to są takie, że dobra, dobra, nie musiało zawiać, mogło wpaść przez okno, ale dobra. Tu Griza nie ma, więc idziemy dalej, ale kurczę, no nie będę latał od domu do domu i go szukał, to jest bez sensu, nie? To jest absolutnie bez sensu tak biegać od domu do domu. Eee, o, ta, tam jest jakieś zebranie. Dobra, czekajcie, spróbujemy podejść, podejść i może się czegoś dowiemy. Tylko tak wiecie, żeby się nie zorientowali, bo trzeba się skradać, nie? Bo jednak troszeczkę nas tutaj, no, pogonili i uwięzili Arabosa. Coś słyszę, jak gadają, coś słyszę. Co jest? Ej, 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 on coś, on coś schował, on coś schował w beczce, ewidentnie coś schował w beczce. Dobra, czekajcie, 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 czekajcie. Spróbujemy zajrzeć mu przez okno. O, dobra, ej, nie, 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 nie. Ej, znowu, znowu.
Widział mnie, spojrzał się na mnie, dobra, nie, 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 ja stąd uciekam, ja stąd uciekam. Ej, słuchajcie, oni coś ukrywają. Oni coś ewidentnie ukrywają. Nie wiem, siedzą i w jakimś, nie wiem w sumie, czy to jest jakiś magazyn, czy, czy co to jest, ale wątpię, że ktoś w domu miałby tyle beczek, więc strzelam, że to jakiś magazyn. Siedzą w nim, gadają w czwórkę i jeszcze coś ukrywają i nie wiem, pewnie sobie pokazują, no bo jak coś wyciągnął z beczki, potem do niej schował, albo na odwrót, albo najpierw yy, coś schował, potem wyciągał. Czyli albo coś sobie, coś ukrywają i sobie to pokazują, albo druga opcja jest też taka, że mają coś, co nie chcą, żeby ktoś się dowiedział, wiecie, coś ukrywają, jakiś przedmiot i, i to może być coś niebezpiecznego, więc no przydałby się Griz, żeby się dowiedzieć, o co chodzi, chociaż nie wiem, może ja już mam paranoję, tak, to jest możliwe, ale mam jeszcze jeden pomysł, gdzie on może być. Tam, tam, chyba, chyba tam była ta druga wioska, która mu się spodobała. I się tam przejdę teraz, żeby zobaczyć, może poszedł se na wakacje, bo on coś tam wspomniał, że se tam na wakacje pójdzie. Nie wiem, czy to prawda, ale no, ale się tu przejdę i w sumie to wybacz mi świnko, ale, ale jedzenia dużo nie mam. Musiałem, musiałem, mam nadzieję, że mi świnka wybaczy, ale królik samobójca. Kurczę, ale tu jaki, jakie wzory ty, dobra, je, jest tu ktoś? Puk, puk, dzień dobry. Yy, skrzynka, yy, w której jest patyk, stół i nie wiem, jakaś ławka zamiast łóżka do spania. No, za bogaty tutaj yy, mieszkaniec nie jest. Yy, przepraszam, panowie, widzieliście takiego marudę w czarnym kapturze, fioletowy strój? Nie? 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 Kurczę, nie widzieli. Eee, czyli albo go tu nie było, albo się w sumie ukrył, bo to jest możliwe. To, to jest bardzo możliwe, że... No wiecie, że się ukrył, że się skradał tutaj po prostu przez tą wioskę. Ale, no nie wiem, nie wiem, wydaje mi się to dziwne. Nie wiem, tu... No nie, no tu nie ma nic takiego, co... Co Griz mógłby chcieć tutaj tak naprawdę zrobić poza samym przyjściem tu. O, misiek! Ty, ale to chyba nie jest ten sam, co mnie i Arawosa wtedy... Yy, pogonił w lesie, o tak to nazwijmy. Dobra, nie, to jest bez sensu, to, to jest bez sensu. Tu nawet nie ma żadnego budynku wyglądającego na wieżę, w którym Griz mógłby chcieć się schować, znaczy schować, no. W którym mógłby chcieć zamieszkać, bo wątpię, że on by chciał się chować. Kończą mi się fajerwerki i nie podoba mi się to, bo jeden i drugi, i Griz i Aravos gdzieś zniknęli i skąd ja wytrzasnę teraz fajerwerki? No ja będę miał przerąbane szczerze teraz, naprawdę będę miał przerąbane. Eee, nie wiem, no może w sumie nie przeszukiwałem tutaj obozu, tak w, sen- w sensie, no biegałem po nim, wołałem, ale nie wiem. Po, pod łóżkami, nie, nic nie ma. W skrzynce jest jakaś książka, czekajcie, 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 jest książka, jest książka. Brzydki mam dla ciebie zda- Dobra, to jest ewidentnie od Griza, sam jesteś brzydki. Eee, jest to zadanie bardzo istotne, zależy od tego, od niego, nie umiem czytać. Wszystko, rozumiesz? Znając życie pewnie nie rozumiesz. No jak to nie? Nie jestem aż taki głupi. No napiszcie w komentarzu, czy naprawdę jestem aż taki głupi? Napiszcie, że nie, proszę. Ale do rzeczy. Kiedy Aravos mnie porywał, nie zabrałem z mojej wieży pewnego bardzo istotnego przedmiotu, bez którego teraz nic nie zdziałamy. Musisz po niego iść. Nawet nie próbuj narzekać. Czyli Ja muszę teraz zapierdzielać z buta cały ten kawał drogi, który szliśmy tu kilka dni, bo Griz czegoś zapomniał. No dobra, no, no, no. Sam, sam nie próbuj narzekać, ja, ja sobie ponarzekam. Spotkamy się, jak już przyniesiesz mi ten obiekt o niezwykłej potędze. Bez obaw rozpoznasz go, jak go zobaczysz. Ja tymczasem coś tu załatwię, Griz. Yy, Okej. Dobra, nie wiem, zostawię to tu. Ale to ja mam teraz zapierdzielać do Lokarowic po, po coś, co on zostawił, po co... Coś, co zapomniał? Nie, nie wiem. Ej, słuchajcie, ej, mam pomysł, mam pomysł. Bo oni mnie uczyli wielu rzeczy, między innymi teleportacji. A co gdybym spróbował teleportować się do Lokarowic i... Ej, to może zadziałać. To może zadziałać, naprawdę. To myślę, że może zadziałać, więc... Będę musiał w sumie się teleportować. Dobra, dobra, spróbujemy. Nie muszę pamiętać zaklęć, bo Griz mówił, że wystarczy, że się skupię. Teraz nie ma obok ani jego, ani Arawosa, więc będę musiał naprawdę uważać, ale... Ech. Dobra, uwaga, skupiam się. Uff. Dobra, eltro, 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 wow. Okej. Dobra, dobra. <clears throat> To nie tak miało wyglądać i nie tak to miało działać. Jeno się przestraszyło. Dobra. Podejście drugie. Nie no, musi się udać, musi się udać, dobra. Wierzę w siebie, uda mi się. Wieża Griza. Ej, to... Czy, czyżby mi się udało? Ej, czyżby mi się udało? Ej, udało mi się! Jestem w Lokarowicach! Udało mi się! Wow! Ej, kozackie! Tylko, to w sumie... Ej, ale to, to znaczy, że ja się mogę teleportować teraz gdzie chcę i ja... Ale to jest zarąbiste, ej! To jest zarąbiste! To, to jest zarąbiste, dobra. Trzeba poszukać tutaj y, tego czegoś, co zostawił Griz. W sumie nie napisał, gdzie to może być, tylko że rozpoznam, jak zobaczę, więc... No. Więc muszę poszukać tego, co on tu zgubił. Eee, dobra, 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 dobra. To trzeba by zacząć szukać, nie? Dobra. To, to idziemy tu, tu, oj, tu. No może nie tu, może nie tu, może nie tu, może lepiej nie tu. Dobra, tu, o, chmurka. Ej, a czujecie, jakby fajnie by było tak móc zebrać chmurkę i sobie ją postawić gdzieś. Byłoby kozackie, nie? Ale dobra, przejdę tu dokładniej, ale też tu nic nie widzę, tylko, tylko obraz, który rozwalił chyba Aravos, więc o! Co jest? Jak to migać zaczęło? Dobra, ja nic nie popsułem, ja, mnie tu nie było. Ja stąd uciekam, ja stąd uciekam. Ale tu podłoga, jakby coś się wylało, jakby, jakby jakie wielkie mleko się rozlało na podłogę, to wygląda, naprawdę. Tu jego ogródek z tymi, z kwiatkami, nie no, tu też nic nie ma.
Pusta ta wieża strasznie tak swoją drogą. Nie wiem, Griz miał fajnego architekta, ale dekoratora wnętrz to, to chyba funduszy zabrakło, nie wiem. Albo po prostu, nie wiem, zrobił na nim jakiś eksperyment i, i mu nie wyszło i, i nie ma dekoratora wnętrz, więc no. Kurczę lipa, nie wiem. Yy, a, to, to, to jest ta książka Aravosa. W sensie książka Aravosa, no to, to... Skrzynka Aravosa na ciastka, w której była książka od Griza, o. Powiedziałem tak, wiecie, bo skrót myślowy, nieważne. Eee, czy to było w górę? To było w górę, bo tu dalej nic nie widzę. Gdzie? Ale czekajcie, o, utknąłem, nie mogłem się ruszyć. Eee, dobra, tu są ender chesty, czyli tam jak Griz coś schował, to ja tego nie znajdę, więc to jest bez sensu. Ale tu nic więcej nie ma. Czekajcie, no tu jest jeszcze ten cały magazyn, ale to ja mam latać po każdej jednej skrzynce tutaj. Zresztą, gdyby Griz schował jakiś artefakt, to pewnie by, nie wiem, yy, no schował go jednak w swojej wieży, więc jak nie tu, no to, to ja nie mam pomysłu, gdzie to może być jeszcze, nie? Ale no, ale no, nie wiem, no. To jest tego strasznie du- O, czekaj, gdzie to było? Co? On se robi ze mnie jakiś głupi żart w tej chwili. Jeśli... Nie. Słuchajcie, ja... Ja mam w tym momencie oficjalnie dość. Gdzie jest zejście w dół? Tu, tu jest zejście w dół. Ja mam w tym momencie oficjalnie dość, nie? Ja jestem po prostu... No serio, wysłał mnie przez pół świata tutaj po smażoną sarninkę. Zapieprzałem taki kawał po sarninę? Ja nie wiem, dobra, nie, nie, ja, ja muszę tam wrócić. I w sumie, dobra, da się tam teleportować? No nie wiem, mam, mam nadzieję, dobra, uwaga, próbujemy. No w sumie pomyślałem o tym, żeby przenieść się do Griza, mnie wkurzył, to, to może będzie łatwiej, bo się łatwo na nim skupić w tej chwili, żeby mu tą sarninę w twarz rzucić. Wow! Y, y, y. O, udało się! Ej, dobra, czyli, czyli trochę coraz bardziej ogarniam tą magię, coraz bardziej ją ogarniam, zaczyna mi się udawać, więc, więc jest spoko, jest spoko, jest naprawdę spoko. Kiciu dalej tu siedzi, Kiciu dalej tu siedzi. Ale do Griza to dalej tu nie widzę. Dobra, wrzucę mu tą sarninę do tej głupiej skrzyni. Nie wiem, możecie mi napisać, co o tym sądzicie. Mnie szczerze strasznie teraz zdenerwował, ale ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli ten odcinek wam się podobał, no to bardzo was zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, napisania jakiegoś fajnego komentarza. No i widzimy się w następnym odcinku oraz, oraz na jutrzejszym streamie. Trzymajcie się, na razie i cześć. Hejo!